tvPodkarpacie.pl.
O tym, co się dzieje i w sanockim hokeju, i w polskim hokeju pewnie długo by rozmawiać. Skupmy się na tych najbardziej ważnych dla najpierw sanockich kibiców rzeczach. No właśnie, jak oceniasz sposób konstruowania sanockiej drużyny? Na co będzie stać sanocką ekipę w nadchodzącym sezonie?
No tego na pewno nie wie nikt. To jest zespół zupełnie zbudowany praktycznie od podstaw. Zostało tylko kilku zawodników, którzy grali w poprzednim sezonie. Zespół przebudowany, ale myślę, że wreszcie zbudowany z pomysłem. Zespół, który może naprawdę zdziałać bardzo wiele i typuję, że kibice będą mile zaskoczeni tym, co będzie się działo w tym sezonie.
Porównałbyś ten zespół do tego, w jaki sposób montowali ekipę włodarze z Katowic w poprzednim sezonie?
Tak, widzę tutaj analogię do tego, jak zbudowano zespół z Katowic, który w poprzednim sezonie był beniaminkiem. Tutaj też drużyna jest oparta na zawodnikach przyjezdnych. No i mam nadzieję, że to będzie zespół, który jeszcze bardziej zaskoczy niż Katowice. Tym bardziej, że drużyna sanocka ma potencjał z tych zawodników, którzy pozostali, plus ci, którzy doszli, stworzą naprawdę bardzo mocny zespół, który myślę, że sprawi niejedną niespodziankę w tym sezonie.
Jako sanoczanina, czy cieszy cię to, że właśnie więcej rodowitych sanoczan zobaczymy w rozgrywkach w przyszłym sezonie?
Oczywiście, przede wszystkim dano szansę młodzieży, choćby patrząc na mecze towarzyskie. Grają młodzi zawodnicy, którzy stanowili trzon zespołu juniorów młodszych w poprzednim sezonie, zespół, który zdobył przecież Mistrzostwo Polski juniorów młodszych. No i to cieszy, że ci zawodnicy w wieku 17, 18, 19 lat otrzymują szansę gry w pierwszym zespole. Tak to bywało, czy to jeszcze w Stali Sanok, w STS-ie, czy w SKH w poprzednich latach i myślę, że czas najwyższy, by do tego wrócić.
Jak ocenisz te zmiany, ogólnie zmiany, które zaszły już jakiś czas temu, jeśli chodzi o włodarzy z klubu z Sanoka?
No wreszcie jest czysta polityka, klarowna, przejrzysta zarządzania klubem. Są to ludzie powiązani bezpośrednio ze sponsorami drużyny, a więc ludzie, którzy wiedzą, ile mogą wydać pieniędzy, ile mają pieniędzy, a więc potrafią zbilansować wydatki i to, co mogą pozyskać, to, co mogą otrzymać. No i przede wszystkim jedna najważniejsza rzecz, że wreszcie mamy własnych trenerów w pierwszym zespole, bo i Tomasz Demkowicz to jest człowiek, który przecież pracował teraz z reprezentacjami młodzieżowymi do lat 18 i do 20. To jest człowiek, który ma bardzo bogate CV, już mniejsze troszeczkę doświadczenie, ale pokazał, pracując z reprezentacją 18 i do lat 20, że ma wiedzę i bogaty warsztat i to przełoży na wyniki. Już mecze towarzyskie pokazały, że ma pomysł Tomasz Demkowicz i Marcin Ćwikła na to, jak zbudować zespół, jak kierować tymi zawodnikami. Trzeba pamiętać, że mecze towarzyskie to jest przygotowanie zespołu do sezonu, to jest Budowanie piątek różnych formacji, testowanie różnych ustawień, no a dwa, w międzyczasie budowanie formy, wytrzymałości i dyspozycji. No a więc to jeszcze nie jest na pewno optimum, na co stać ten zespół. Natomiast widać, że z meczu na mecz jest coraz lepiej, co pokazał między innymi mocno obsadzony turniej w węgierskim Miszkolcu, gdzie wszystkie trzy mecze wygrał zespół sanocki. No i był zespołem najlepszym, grając z mocnymi drużynami z Węgier, czy też słowacką Żyliną.
Chciałem zapytać o ten węgierski sukces naszej drużyny, bo chyba tak powinniśmy go nazwać. Zaskoczył cię ten wynik podopiecznych Demkowicza?
Nie, nie zaskoczył, natomiast bardzo cieszyłem się, że to były może nie do końca jakieś pewne, przekonywujące zwycięstwa, ale gdy rozmawiałem i z zawodnikami, i z trenerem, bo nie widziałem na żywo tego turnieju, widać ogromną radość z gry, że to sprawia im ogromną przyjemność, że są ciężkie, mordercze treningi, natomiast jest to wszystko poukładane z głową. Tutaj jest plan założony od A do Z i on jest konsekwentnie realizowany. No i teraz mamy tego pierwszy efekt.
Między innymi po tym turnieju w Miszkolcu zawodnicy jeden przez drugiego praktycznie prześcigają się w superlatywach, jeśli chodzi o określenie atmosfery w naszej drużynie. Ciężko przecenić ten aspekt.
Atmosferę buduje się w szatni wewnątrz drużyny, plus to, co wprowadza na lodzie, w szatni, w drodze na mecz sztab szkoleniowy. To jest bardzo ważne. Jeśli sami zawodnicy to podkreślają, to też świadczy o tym, że to jest drużyna gotowa, by powalczyć o medal. I nie ma co ukrywać, że będziemy walczyć o to, by zająć piąte, szóste miejsce. Nie, ta drużyna jest gotowa do tego, by walczyć o medal. Ta drużyna jest głodna sukcesu. To są zawodnicy, którzy mają coś do udowodnienia i chcą się pokazać tutaj w Sanoku, w polskiej lidze. Nie ma co ukrywać, że ci zagraniczni zawodnicy będą chcieli być może trafić do mocniejszych lig. Jeśli tak, to też trzeba pamiętać, że dla nich Sanok to nie będzie miejscem do zarabiania pieniędzy, jak to bywało w poprzednich sezonach, jeśli chodzi o niektórych zawodników, tylko będą chcieli pokazać swoje umiejętności, trafić do mocniejszej ligi, wrócić do swoich lig tych najwyższych w Czechach czy na Słowacji, a więc no to jest sam pozytyw.
Rozmawiamy o tym, jak ewentualnie będzie wyglądać ta gra naszego zespołu w przyszłym sezonie, natomiast na chwilę obecną nawet nie wiadomo, czy drużyna wystąpi w najwyższej klasie rozgrywkowej, jeśli chodzi o hokej w Polsce. No właśnie, jak ocenisz stale trwające negocjacje na linii władze ligi i część polskich zespołów?
Ja jestem generalnie po stronie klubów, bo to kluby generalnie dostarczają reprezentantów Polski do gry w drużynach narodowych, to kluby szkolą młodzież, to wreszcie kluby opłacają zawodnikom kontrakty. To nie są wielkie pieniądze ze strony hokejowej centrali za grę w drużynie narodowej. Dla mnie to jest no, zupełnie niepoważne, jeśli w ciągu 2-3 miesięcy planuje się zbudować, stworzyć zupełnie nową ligę zawodową, nie mając nawet ku temu podstaw, przede wszystkim nie mając sponsora. No, pojawia się sponsor wirtualny dla kadry i dla ligi, ale ten termin przedstawiania tego sponsora czy też sponsorów jest <laughs> przeciągany i to już się robi po prostu powoli kabaret. No a tutaj ma być poważna liga zawodowa, której ja myślę, że no nie ma szans, żeby wystartowała i myślę, że rozgrywki będą prowadzone w takim samym systemie, jak to miało miejsce w poprzednich latach.
No właśnie, ten terminarz, opublikowany już terminarz zakłada start rozgrywek 6 września. Jest to możliwe?
Myślę, że nie, z kilku powodów. Brak sponsora, brak porozumienia pomiędzy klubami a związkiem, czyli Hokej Ligą dokładniej, a więc tym podmiotem, który będzie odpowiadał za rozgrywki hokejowej Ekstraklasy. No a najważniejsze pytanie, ile drużyn zagra w tej lidze, bo terminarz jest, natomiast nie wiemy, kto zagra. Miało grać Zagłębie Sosnowiec, tego klubu już praktycznie nie ma, jeśli chodzi o hokej seniorski, nie zagrają nawet w pierwszej lidze. Uratowano w tym mieście jedynie grupy młodzieżowe. Twór, który miał być w Sosnowcu, jest teraz w Krynicy, żartobliwie nazywany Dream Teamem. No, na razie sami zawodnicy już nie ukrywają, że mają mieszkania, które wynajmują za własne pieniądze i sami się tam utrzymują do końca tego miesiąca. Pojawiają się różne sprzeczne sygnały, że najpierw miał być jakiś bogaty, w cudzysłowie nazwany Wołodia z Rosji, potem Kanadyjczyk, teraz podobno jakiś handlarz diamentów. No już śmieją się ludzie z branży hokejowej i pozahokejowej, z branży sportowej, że już niedługo teraz pojawi się jakiś poławiacz pereł. To już jest, tak jak wspomniałem, kabaret i żenada. Natomiast, no cóż, to prezesi klubów wybrali na stanowisko prezesa pana Hałasika, to też prezesi klubów zaakceptowali zarząd i też prezesi klubu początkowo zezwolili na opracowanie systemu, strategii działania tej zawodowej spółki Hokej Liga. Ja się klubom też nie dziwię w obecnej sytuacji, bo muszą oddać powierzchnie reklamowe, wizerunek zawodników, powierzchnie reklamowe na bandach, na koszulkach, no wszędzie, nie mając za to zagwarantowane nic, kompletnie nic, żadnych podstawowych jakichś umów. Natomiast no, przecież to jest logiczne, klub będzie chciał sprzedać miejsce na bandzie, które nie może sprzedać, bo to miejsce jest zagwarantowane dla spółki hokejowej, tej zawodowej spółki Hokej Liga. Natomiast no, kluby tylko nad tym i wyłącznie tracą, bo mogą zyskać sponsorów swoich własnych, prywatnych, natomiast nie będą mogli tego zrobić, bo to miejsce jest zarezerwowane dla tej spółki. Dziwna polityka, nie miało to miejsce nigdy w życiu, od kiedy pamiętam, w polskim hokeju i myślę, że no, skończy się to jedną wielką kompromitacją.
Ostatnie pytanie właśnie na temat tego Dream Teamu, jak powiedziałeś w cudzysłowie. Najpierw Sosnowiec, teraz Krynica. Być może okaże się, że w ogóle tego tworu nie będzie. Jak twoim zdaniem, jak przewidujesz, jak zakończy się budowa tej drużyny?
Budowa tego Dream Teamu skończy się tak szybko, jak się sama budowa zaczęła. Zawodnicy już dzwonią do wszystkich w zasadzie klubów, gdzie tylko można, szukając miejsca na angaż. Co ciekawe, no sami sobie strzelili w stopę, godząc się na astronomiczne zarobki, ale nie poparte żadnymi faktami. Teraz praktycznie większość klubów ma już zamknięte kadry i nikt nie zamierza tutaj rezygnować z nowych zawodników, z tych zawodników, z którymi podpisano kontrakty, by angażować kadrowiczów, którzy chcą bardzo duże pieniądze. To też nie ma co ukrywać. No myślę, że to też dobra nauczka dla tych zawodników, że lepiej mieć coś pewnego na papierze niż związywać się z wirtualnymi umowami, sponsorami, klubami. No i teraz to się też skończy taką jedną wielką kompromitacją. Ja przewiduję, że 15 września jeszcze rozgrywki nie wystartują, bo wszyscy będą czekali na tego tajemniczego sponsora, o którym mówi prezes Polskiego Związku Hokeja na Lodzie. Ten sponsor się nie pojawi, dojdzie do walnego zebrania sprawozdawczo-wyborczego Polskiego Związku Hokeja na Lodzie. Prezes poda się do dymisji, tłumacząc się zapewne tym, że on chciał zmian i rewolucji pozytywnej w polskim hokeju, ale kluby mu na to nie pozwoliły, no ale kluby na wirtualne rzeczy zgadzać się nie mogą. I skończy się to jedną wielką klapą. Ja mam nadzieję, że prędzej czy później liga wystartuje, być może nawet w pierwotnym terminie. Mam nadzieję, że unikniemy kompromitacji, no i że zarząd Polski Związek Hokeja na Lodzie wyjdzie z długów, bo okazało się, że selekcjonerzy naszej reprezentacji Zacharkin i Bykow mieli być opłacani przez prywatnego sponsora, tak przynajmniej twierdził prezes PZHL-u, a tymczasem otrzymywali wynagrodzenia z pieniędzy związkowych. Stąd też powstał dług sięgający już ponad 1 300 000 złotych. No do tego też dziwni ludzie pojawili się w hokejowej centrali, jak na przykład asystent prezesa Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, który comiesięcznie pobierał pensję bodajże w wysokości 10 tysięcy złotych, o którym tak naprawdę nawet ludzie, działacze klubowi nie wiedzieli, że ktoś taki funkcjonuje w związku i tak naprawdę nikt nie wie, jakie kompetencje miał ten człowiek, natomiast co miesiąc regularnie otrzymywał pieniądze.
tvPodkarpacie.pl.